Cześć, z tej strony Marek Mowiec z Prodio. Witam Cię w kolejnym e, materiale, jak prowadzić firmę produkcyjną z pod palmy, co nawiązuje do większości po prostu naszych materiałów reklamowych. I tutaj w tej serii pokazuję Ci, jak fajnie poukładać zakład produkcyjny, e, by móc wyjeżdżać na wakacje, a firma pracowała jak szwajcarski zegarek. W dzisiejszym materiale pogadamy o używaniu Excela do rozliczania produkcji i do generowania zleceń produkcyjnych. Czy na pewno jest to za darmo, tak jak większość z Was myśli, i czy przypadkiem nie kosztuje Cię to o wiele więcej niż dedykowany program? Intro i zaczynamy. Dobra, teraz taka mm, krótka dygresja, bo i u nas w firmie, i też dla wielu osób ja jestem trochę znany jako taki człowiek Excel, który robi e, arkusze e, kalkulacyjne do rozliczania wszystkiego, prowadzenia wszystkiego w Excelu, bo go po prostu e, lubię, a tak naprawdę część, e, część, wiele lat mojej kariery zawodowej, gdy po prostu pomagałem układać e, zakłady produkcyjne, to wykorzystywałem do tego głównie Excela, a później produkty, które na nim bazowały, takie jak online'owego, no, online'owe arkusze Google. I tak, przyznaję się do tego, zarobiłem fajne pieniądze, um, układając firmy przy pomocy narzędzi robionych przeze mnie w Excelu. Tylko jest tutaj taki mały szczegół. E, Większość tych rzeczy działo się czternaście, dwanaście, dziesięć lat wstecz, gdy jeszcze Prodio, nie ewolu-, Prodio się nie pojawiło, a tak naprawdę Prodio jest pewnego rodzaju następstwem tego, co robiłem tam. I wtedy te Excele naprawdę ratowały wiele firm produkcyjnych, wprowadzały fajną organizację pracy, ludzie wreszcie dowiadywali się, ile czasami dopłacają do części produktów, otwierało to oczy, ale to były czasy, uwaga, Samsunga Galaxy S dwa. Wychodziły wtedy smartfony. I umówmy się, że od tego czasu i rynek, i technologia trochę się em, zmieniła. Dlatego daj sobie szansę i żeby wreszcie może tego Excela się pozbyć. Dobrze, to teraz już na konkretnych liczbach, mam tutaj notatki, e, sprawdzimy, ile faktycznie kosztuje Cię używanie Excela do generowania zleceń, rozliczania tych zleceń i wyciągania wniosków. Więc teraz tak, żeby takie zlecenie produkcyjne w ogóle mieć, to ktoś musi je wziąć i przygotować. Większość firm, tych bardziej cywilizowanych, generuje takie blankiety korzystając z Excela, część z Worda, część niestety jeszcze w ogóle robi to całkowicie ręcznie, ale Twój pracownik po prostu musi wziąć, odpalić program, wklepać do tabelki ze zleceniem produkcyjnym wszystkie dane na temat zlecenia, co to za produkt, jakie parametry. Czasami tych danych jest tak dużo, że to nawet dwadzieścia czy trzydzieści minut przygotowanie takiego przewodnika może zajmować, bo oczywiście nawet jeśli masz zamówienie od klienta w jakimś programie, to nie ma żadnego spięcia, żeby takie zlecenie produkcyjne po prostu wygenerować od tak. Ktoś musi to robić. Oczywiście może się tam pojawić masa błędów, przez które później tracisz na reklamacjach, na błędnych materiałach, ale nie, nie będziemy tych danych absolutnie tutaj uwzględniać, chociaż powinno się, ale wtedy by ktoś mógł zarzucić, nie, u mnie to się nie dzieje. Dlatego podliczmy, taki weźmy najprostsze zlecenie produkcyjne, po prostu ktoś musi je wypisać na gotowo, dajmy na to pięć minut na jedno zlecenie. Teraz co dalej się musi z tym zadziać? Ktoś na tą produkcję musi te zlecenia produkcyjne po prostu fizycznie zanieść, no żeby pracownicy wiedzieli, co mają robić. Nie jest to żadna skomplikowana e, czynność, dlatego e, przyjmijmy, że do dziesięciu zleceń produkcyjnych po prostu zróbmy sobie taką e, stałą stawkę pięć e, minut e, po prostu dla całego dnia, chyba że to już jest dwadzieścia zleceń produkcyjnych, to, to będzie wtedy dziesięć minut dla całego dnia. Ale w przypadku normalnej firmy oczywiście ludzie chodzą częściej, od razu zawsze jest jakaś pogawędka z pracownikiem na produkcji, więc tu tak naprawdę by mogło być wpisane trzydzieści czterdzieści minut jak nic, które jest stracone, ale znowu, żeby nikt nie zarzucił, że u niego to działa jednak trochę inaczej i ja przejaskrawiam, przyjmijmy po prostu te pięć minut raz na dzień w przeliczeniu na dziesięć zleceń produkcyjnych. Dobra, ale teraz pracownicy produkcyjni wypisują te zlecenia, szukają tych zleceń i znowu tam są koszty. Znowu bym mógł pokazać, jak dużo jest stracone na tym, że nie wiedzą, jak, jak do końca coś zrobić, brakuje im jakichś informacji, zginą im te zlecenia, chodzą do biura, ale nie. Powinniśmy to wliczyć, ale ja tego nie, specjalnie nie będę ujmować, żebyśmy mieli taki naprawdę najbardziej optymistyczny koszt, jeśli chodzi o podliczenie, e, podliczenie ile cię ten Excel kosztuje. Więc tego kosztu nie uwzględniamy. Ale uwzględnić za to musimy koszt, że ludzie Twojego biura, czy nawet Ty, żeby teraz te rzeczy do Excela przeklepać, musisz te kartki ze zleceniami znaleźć. E, I co się okazuje? To już wcale nie jest takie łatwe jak danie na produkcję, bo co się dzieje? Te zlecenia często spadają, e, gubią się, są uciaprane z jakichś smarów, olejów, leży to na ziemi, bo to wiatr zabrał, bo razem z częściami to jechało i na ogół po prostu tych zleceń produkcyjnych brakuje. Trzeba chodzić, dopytywać się ludzi, gdzie, te, gdzie ta kartka jest. E, Tracisz na to często bardzo dużo czasu, ale tutaj weźmy bardzo optymistyczny scenariusz, że na dziesięć zleceń w sumie dziesięć minut w ciągu dnia. Znowu jest to bardzo zaniżone, ale chcę, żeby ten materiał był skrajnie obiektywny, a nawet subiektywny w stronę tego ratowania tego Excela, żeby nie było, że promujemy na siłę nasz software. I okej, dopiero teraz to zebrałeś i zaczyna się przeklepywanie przez Twojego pracownika do Excela. I co się okazuje? Pierwsze, że co chwilę trzeba rzeczy wyjaśniać. Bo pracownik wpisał jakieś pierdoły, bo sumy sztuk się nie zgadzają, bo wychodzą ujemne godziny, bo nie można się do, rozczytać, co to są za liczby, co to są za sztuki, w ogóle co tam się wydarzyło, więc trzeba chodzić i wyjaśniać. Zanim jeszcze masz klepane, już musisz iść i dopytywać się, co na tej hali tam się wydarzyło. I znowu często to idzie w godziny. Ja widziałem sytuację w swoim życiu, gdzie były po trzy cztery przy firmie, która zatrudniała pięćdziesiąt osób, były trzy osoby, które się tylko wyłącznie zajmowały klepaniem i tylko wyłącznie odkręcaniem tego, co na tych zleceniach się wydarzało, wydarzyło. Ale zróbmy to tak bardzo optymistycznie i na dziesięć zleceń w sumie trzydzieści minut. Tyle trwa wyjaśnianie, czyli można policzyć, że średnio na jedno zlecenie trzy minuty, śmiało ta wartość mogłaby być razy pięć. Podsumowując, czas wypisania jednego zlecenia pięć minut, czas dostarczenia zlecenia na produkcję pięć minut na każde dziesięć zleceń, czyli trzydzieści sekund do jednego zlecenia. Czas zbierania zleceń z produkcji dziesięć minut na dziesięć zleceń, czyli minutę do jednego zlecenia. Czas przeklepywania zleceń do Excela. Tutaj przyjąłem, że to jest dziesięć minut na jedno zlecenie, bo jak sobie tak popatrzymy, że średnio będzie to mieć siedem osiem pozycji, trzeba jeszcze siedem, siedem, osiem operacji. Trzeba to jeszcze wziąć, fajnie obrobić, żeby pasowało to oczywiście do formuł, które masz. Musisz mieć to oczywiście wpisane, że data jest datą, godzina jest godziną, sztuki, inaczej to się nie policzy. No i czas wyjaśniania na dziesięć zleceń produkcyjnych, trzydzieści minut, czyli trzy sztuki na zlecenie produkcyjne. I co się stanie, kiedy zaczniemy to wszystko przemnażać? Czy jeśli teraz wyświetlimy tutaj na, na ekranie tabelkę, to dla, jeśli będziesz mieć tylko dwa zlecenia produkcyjne w ciągu dnia, to wypisanie ich będzie trwało dziesięć minut, wyjaśnianie danych sześć minut, przeklepywanie dwadzieścia, czas dostarczania na produkcję pięć, czas zbierania dziesięć, czyli tylko i wyłącznie przy dwóch zleceniach i przy założeniu najbardziej optymistycznego scenariusza wychodzi mi, że w ciągu dnia pięćdziesiąt jeden minut zostało na to poświęcone. Gdy już by było takich zleceń dziesięć, to wypisanie ich to jest pięćdziesiąt minut, wyjaśnianie pół godziny, przeklepywanie to jest sto minut, dostarczanie na produkcję dalej tylko pięć i zbieranie, e, dziesięć, co daje sto dziewięćdziesiąt pięć minut dziennie. Czyli mamy już ponad trzy godziny. I jeśli sobie klikniesz teraz pauzę i zamiast krytykować to, że my tu się naciągamy jakieś numery, klikniesz pauzę i tak zastanowisz się nad pracą twojego biura, technologa, czy jak to masz u ciebie zorganizowane, to tak szczerze pomyśl, co oni robią w ciągu dnia i ile rzeczywiście u ciebie zajmuje to, to czasu. I mogę się zagwarantować, że to nie będzie pięćdziesiąt jeden minut, ale będzie o wiele więcej. Śmiesznie zaczyna się robić w momencie, kiedy te dane zaczniemy przemnażać razy dwadzieścia dni roboczych w ciągu miesiąca. Nagle te śmieszne pięćdziesiąt jeden minut dziennie przy tylko dwóch zleceniach produkcyjnych przerodzi się w siedemnaście godzin, a przy dziesięciu zleceniach produkcyjnych, gdzie mieliśmy sto dziewięćdziesiąt pięć minut, to już jest sześćdziesiąt pięć godzin. Tak, sześćdziesiąt pięć godzin w miesiącu, które poświęcasz na generowanie papierków i przeklepywanie rzeczy. Najpierw przeklepujesz z elek-, systemu elektronicznego na papierek, potem ludzie na tym papierku piszą, potem szukasz tego papierka i przeklepujesz to z powrotem do Excela.
sześćdziesiąt pięć godzin w miesiącu, tylko przy dziesięciu zleceniach dziennie. I jeśli teraz weźmiemy i założymy, że powiedzmy koszt pracodawcy pięć tysięcy osiemset złotych brutto, e, czyli te brutto brutto, e, łącznie koszt zatrudnienia, czyli to na polskie warunki już nie jest dużo, to jeśli te siedemnaście godzin przy dwóch zleceniach, e, dziennie nagle zamienia się pięćset osiemdziesiąt sześć złotych miesięcznie, które musiałeś komuś zapłacić, żeby po prostu ten archaiczny system kartkowy prowadzić. A przy dziesięciu zleceniach dziennie i sześćdziesięciu pięciu godzinach to mamy już dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery złote kosztów. I teraz jest pytanie, co za to dostajesz? I wychodzi, że prawie nic. Bo zauważ, że efektem wszystkich tych działań, o których tutaj mówiliśmy, jest to, że po prostu dostajesz czystą tabelkę w Excelu pełną danych. I z większości, i patrząc z mojego doświadczenia pracy z wieloma właścicielami firm produkcyjnych, często ta tabelka ma tylko wyłącznie dwa zastosowania. Pierwsze zastosowanie to może podliczanie wypłat, rozliczenie jakichś akordów, ale typowo pod płacę. A drugie zastosowanie to to, że masz poczucie, e, kontroli, które jest tylko i wyłącznie poczuciem, a nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Dlaczego? Pierwsze, pokaż mi osobę, która lubi patrzeć na tabelki w Excelu. Nie, my lubimy mieć dane, my lubimy wyciągać wnioski z tych danych, ale żeby wyciągnąć, e, wnioski z Excela, który ma kilkaset czy kilka tysięcy pozycji, to musisz mieć przygotowany świetny arkusz analityczny. Mogę Ci, wrzucę tutaj na, na ekran teraz, jak takie arkusze na przykład już z fajnych danych, które takiego Prodio jak my gen-, e, mamy, jak sobie wyeksportujesz dane, wrzucisz do Excela, no to tak, pokażą Ci się piękne tabelki, pokażą Ci się wykresy, na podstawie wykresów jesteś w stanie, e, podejmować szybkie decyzje. Tak samo jak u nas wewnątrz aplikacji sobie klikniesz na zamówienie, zobaczysz po prostu, że to zamówienie kosztowało Cię tysiąc pięćset złotych, e, żeby je wytworzyć. I dlatego kosztowało tysiąc pięćset, bo pięćset poszło na obrabiarkę pierwszą, dwieście złotych na spawanie, e, i x kosztów poszło tam jeszcze na inne operacje, na, na surowce. Ale to masz pięknie podane graficzne i teraz jak sobie to klikniesz, e, powiedzmy w tą obrabiarkę, to widzisz dlaczego i, i kto tyle tych godzin zrobił. W Excelu tego nie będziesz mieć i o ile nie jesteś naprawdę dobrym wy-, wymiataczem w Excela, to tego nie e, zobaczysz. Po prostu to będzie tabelka i jeśli będzie po prostu przychodziło e, raz na miesiąc czy raz na dwa tygodnie, tygodnie do po prostu wzrostu Twojej irytacji, zaczniesz szukać w takim Excelu, no to wtedy jest e, krucjata przeciwko wszystkim ludziom, e, popisowe opierdolenie kilku operatorów, bo po prostu pokazuje, że tak jednak te dane, jednak te dane u Ciebie w systemie są, ale na tym się to kończy. I patrząc teraz na te tytułowe pytanie, gdzieś czy Excel jest za darmo i dlaczego część, część osób mówi, że nie stać ich na program do zarządzania produkcją. To teraz zamień te pięćset osiemdziesiąt złotych, e, które Cię kosztuje Excel tylko przy dwóch zleceniach, na to, że tutaj byś dawno już miał abonament na Prodio dla firmy do dziesięciu osób, gdzie całe Twoje biuro by na tym pracowało. Nie trzeba byłoby nic przenosić, bo raz wpisane zamówienie generowałoby po prostu się automatycznie na pulpitach dla pracowników, że każdy człowiek na danej maszynie wiedziałby, co trzeba byłoby zrobić, więc nie trzeba byłoby tego nosić, przeklepywać. Byłoby mniej reklamacji, bo ludzie by dokładnie wiedzieli, co mają robić. Idąc dalej, ludzie by perfekcyjnie wprowadzili ci wszystko, bo jeśli mają panele na produkcji i na tych panelach produkcyjnych po prostu e, mogą kliknąć start operacji, stop operacji, ile wykonali sztuk i wy, po prostu wpisać, jakiego surowca zużyli, tam nie ma jak popełnić błędu, tam nie ma jak pobazgrać, bo po prostu program automatycznie to wyłapie i nie przyjmie niedozwolonych wartości. Dalej, jesteś w stanie nie raz w miesiącu na koniec, po prostu mając jedną wielką tabelę w Excelu, podejmować jakąś decyzję, ale masz informacje na bieżąco, w czasie praktycznie rzeczywistym, co się dzieje, kto robi, z jaką wydajnością robi i to Cię kosztuje mniej niż pięćset osiemdziesiąt złotych. Czyli masz i program, który tak naprawdę rozwiązuje, robi wszystko to, co Excel, rozwiązuje Ci połowę problemów, jak nie dziewięćdziesiąt procent problemów z komunikacją, z reklamacjami, z tym, że ludzie nie wiedzą, co robi, co mają robić, z tym, że ludzie źle rejestrują. Tobie daje spokój, że możesz wyjechać, możesz firmę, możesz firmę prowadzić zdalnie, ale jeszcze Ci zostaje na flaszkę, na dobrą flaszkę, ze sto złotych jak nic. I dlatego zostawiam Cię z taką, taką refleksją, czy na pewno stać Cię na nieużywanie softu takiego jak Prodio i dalej em, tkwienie w czasach Excela. Bo dzisiaj mamy Samsunga S dwadzieścia trzy. Excel był fajny, gdy był Samsung S dwa. W przeliczaniu na iPhony to byłoby porównanie iPhone'a trójki do iPhone'a czternastki. I świat się trochę od tego czasu zmienił. Zmieniła się też polska gospodarka, zmieniła się technologia. Daj sobie szansę, Po prostu wypróbuj Prodio za darmo. Do zobaczenia w kolejnym materiale. I tak, praktycznie podziwialiśmy razem słońce, które zachodziło na palmie. Prawie tak, jak naszym, na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia.